A w dzisiejszym odcinku z gry Heavy Rain.
Ostatnia próba. Ostatnie pytanie. Czy jesteś gotowy oddać swoje życie za życie syna? W tej fiolce znajduje się śmiertelna trucizna.
Nie!
Zabije cię dokładnie w 60 minut. Jeśli ją wypijesz, dostaniesz ostatnie litery adresu.
Nie!
Będziesz miał czas, żeby uratować swojego syna i się z nim pożegnać. Potem umrzesz.
Siema, witajcie w kolejnym filmie z gry Heavy Rain, w którym to nie wiem co. Jesteśmy w szpitalu. Jest nasza Madison. I co ona tu robi? Sean John Shepard.
Seanowi Marsowi zostało tylko kilka godzin życia. Mam nadzieję, że nie tracę tu czasu. Dzień dobry, szukam pokoju Ann Shepard.
Proszę się wpisać do księgi gości. Jest pani członkiem rodziny?
Tak, można tak powiedzieć.
O, ucieszy się, że ktoś ją odwiedza. Nikt do niej nie zagląda. Z powodu Alzheimera ma problemy z pamięcią, ale to i tak na pewno ją bardzo ucieszy, wie pani. Sala numer 19 na końcu korytarza.
Dziękuję.
Czyli to jest zapewne...
John Shepard umarł 30 lat temu. Mam nadzieję, że jego matka będzie znała rozwiązanie tej zagadki.
No właśnie, jego matka.
Szukam pokoju 19.
No to się przejdziemy.
Szukam pokoju 19.
A dobra. Powtarza się. Wow, kwiatki. Oszałamiające. Coś czuję, że to będzie ta na krzesełku. To nie tu jeszcze? Nie, 18. Na prawo 17. Więc tu będzie 19, tak? Tak. Chyba jednak nie ta na krzesełku.
Dzień dobry, pani Shepard.
Już pora na moje lekarstwa?
Nie, pani Shepard, ja...
Zawsze się spóźniają z lekarstwami. Czym oni się tu zajmują? Gdzie indziej zawsze są na czas. Ale tutaj...
Nazywam się Madison Page. Jestem dziennikarką. Chciałabym zadać pani parę pytań o pani syna.
Nie lubię tego szpitala. Mają niedobre jedzenie, wie pani?
Czyli przyszliśmy tu wysłuchiwać narzekania jakiejś babci.
Miała pani syna o imieniu John, a John miał brata bliźniaka.
Gdzie moje lekarstwa? Pora, żebym je wzięła.
Co za typiara.
Pamięta pani Johna?
Mój Johnny to dobry chłopak, wie pani.
Pani drugi syn, pani Shepard, bliźniak Johna. Jak miał na imię?
Jaki drugi syn? Nie mam drugiego syna. Nigdy nie miałam dzieci.
Co?
Proszę sobie przypomnieć, pani Shepard. Po wypadku brat bliźniak Johnny'ego trafił do rodziny zastępczej. Jakie było nazwisko tej rodziny?
Poprosiłam ich o telewizor, wie pani. Powiedzieli, że nie ma pieniędzy. Szkoda. Lubię telewizję.
Wiem, co się stało na placu Carnaby. Pamięta pani?
Na placu Carnaby? Zdaje się, że mieszkałam tam dawno temu. Nie mieliśmy wtedy pieniędzy, wie pani. Radziliśmy sobie jak mogliśmy.
Myślę, że pani syn ma kłopoty, pani Shepard. Robił bardzo złe rzeczy. Muszę go odnaleźć. Rozumie mnie pani?
Złe rzeczy mówi pani? Nigdy mnie nie odwiedził, uwierzy pani. Przez 10 lat nigdy. Nie wolno zapominać o matce, prawda?
Pani Shepard, pani syn może mieć związek ze sprawą morderstw. Może będzie pani wiedziała coś, co pomogłoby w śledztwie.
Jest pani tu nowa? Gdzie moje lekarstwa?
No, wiele się chyba nie dowiemy. Kurde. Sterowanie w tej grze jest okropne, obróć się, idiotko! Kurwa mać. Gdzie tu jest takie fajne było do otwarcia i nie ma. Dobra, otworzę sobie tą szufladę.
Czy to są pani dzieci, pani Shepard? John i jego brat? Czy to oni?
To są dobrzy chłopcy. Ich ojciec nigdy się nimi nie opiekował. Ciągle tylko pił. Nie mieli łatwego życia, wie pani.
Nie dostaje pani często kwiatów, pani Shepard.
Nie, ale lubię. Syn wie, że kocham kwiaty.
Orchideę.
Na pewno mi przyniesie.
To pewnie będzie miało związek z orchideą.
Racja. Nie ma sensu tracić czasu. I tak nie dowiem się tu niczego nowego. Znalezienie rodziny zastępczej jej syna zajmie dni, jak nie tygodnie. Do tego czasu Shaun Mars zginie. Ta kobieta musi być matką zabójcy z origami. Na pewno jest jakiś sposób, żeby sobie wszystko przypomniała. Racja. Nie ma sensu tracić czasu. I tak nie dowiem się tu niczego nowego.
A dobra, no to już mam. Wszystkie tutaj. Tam pustka. Gdzieś jeszcze tu coś było. No i się nie da tego zrobić. Ma książkę z origami. Składamy origami.
Uwielbiam origami, ale to nie jest moje ulubione.
A, ty mam zrobić jej ulubione origami. Nie, otwórz to. No i robimy kolejne, ale tu jest cisza, ale nudy w ogóle. Nie wiem, co mówić. Może to ona jest zabójcą z origami.
Uwielbiam origami, ale to nie jest moje ulubione.
Ale to nie moje ulubione. Poszukajmy, czy jakieś będzie wyglądać znajomo. Ej, czemu w tą stronę wcześniej mi... A nie, dobra, nieważne, nieważne. A obróć dalej. Dog. Frog. Dog czy frog? Powiedzmy, że dog. Ja bym wziął doga.
Sium, składamy, sium.
O, pani też umie robić takie małe pieski? Moi chłopcy uwielbiali origami. Nauczyłam ich je robić. John uwielbiał pieski. Zawsze wołał na nie Max. Max, Max, Max. Wszystkie o tym samym imieniu. Traciłam czas tłumacząc mu, że nie mogą się tak samo nazywać. A on zawsze nazywał te pieski Max. Zabawne, prawda?
Dobra, Max, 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 Max. A co jeśli zrobię to ostatnie? Nie mogę już nawet, bo to chodziło o tego psa tylko. Czy tu coś jeszcze będzie? Tutaj coś będzie.
Czy to pani robi te figurki origami?
Moje papierowe zwierzaczki. Mogli bawić się nimi godzinami. Wie pani, nauczyłam chłopców je robić.
Tak, pani chłopcy, pani Shepard. John i... Jak nazywał się pani drugi syn?
Mój drugi syn? Miałam tylko jednego. Mojego Johniego.
Co? No nie da się z nią, nie da się. Nie da się. Co tu można? Można tutaj coś? O, można do lustra spojrzeć. Co ona robi? Spoko, dobra. Można i tak. Tu nic ciekawego nie ma. Tam jest wyjście. Czy jest tu coś jeszcze? Mogę sobie usiąść na tym, ale to mi nic nie da. Jest ten stół. Jak tu nic nie ma? No nic. Nic, naprawdę nic? Nie no, musi coś być.
Racja. Nie ma sensu tracić czasu. I tak nie dowiem się tu niczego nowego. Wraca jej pamięć. Nie przestawaj. Zapamiętuj.
Wraca jej pamięć. Mogę tu usiąść, ale to chyba nic nie da. No oczywiście. O, jakby jej ten respirator, czy jak to się nazywa, odłączyć. To na pewno pomoże. Nie, to chyba jednak nie jest najlepszy pomysł. Ej no, tu już nic nie ma.
Nic, naprawdę nic. Wychodzę. Mam nadzieję, że mogę wrócić. O, mogę, dobra. Może tu będzie coś, co pomoże. Ta typiara? Co ona tak siedzi? Mhm. Tutaj chyba nic nie ma. Czy tu coś będzie? O, ale fajne rzeczy tu mają. No nie wiem. <gasps> Wiem! Kwiaty. Ukradnę te kwiaty, co tam stały. I dalej stoją. O, a tu coś można?
Czy pani Shepard rozmawia o swojej przeszłości?
Wszystko jej się teraz miesza. Czasem pamięta nawet najdziwniejsze rzeczy. Pewnie kiedy zobaczy coś, co jej o nich przypomina.
A często ktoś ją odwiedza?
Jest tu 10 lat i pani jest pierwsza.
O kurde. To słabo trochę.
Czy pani Shepard rozmawia o swojej przeszłości?
Wszystko jej się teraz miesza.
Ej, no.
Czasem pamięta nawet najdziwniejsze rzeczy. Pewnie kiedy zobaczy coś, co jej o nich przypomina.
Szukam jej drugiego syna. Został adoptowany, to znaczy pewnie zmienił nazwisko. Mają państwo jakieś akta, pani Shepard?
Nie, niewiele wiemy. Nic o jej rodzinie. Pewnie jeśli jej syn był adoptowany, to tylko ona może coś o tym wiedzieć. Czasem, kiedy zauważy jakąś rzecz, to tak jakby odświeżała jej się pamięć. Może pani tak spróbować.
Dziękuję za pomoc. Pokazuj jej różne rzeczy, żeby sobie przypomniała.
Kwiaty, te kwiaty. Czuję, że one mogą pomóc. No właśnie. Tym, trym, tym idziemy.
Jaka śliczna orchidea.
O, i ma kwiatka.
Mój syn je uwielbiał. Hodowaliśmy je za domem. Kiedy John umarł, zasadziłam orchideję na jego grobie. Rozpłakałam się, jak mi powiedzieli. Najpierw straciłam jedno dziecko, a teraz odbierali mi drugie dziecko, rozumie pani?
A ta rodzina zastępcza, pani Shepard? Jak miała na nazwisko rodzina, która adoptowała braciszka Johna?
To byli bardzo mili ludzie. Poznałam ich, wie pani. Na początku chodziłam do nich odwiedzać mojego synka, ale później się rozchorowałam i już nie mogłam chodzić. Może myślał, że o nim zapomniałam? Pewnie pomyślał, że go już przestałam kochać.
Pani Shepard, a imię? Jak miał na imię?
Ale ja go kochałam. Gdyby wiedział, jak ja za nim tęsknię.
Proszę cię, Ann, imię. Jak miał na imię?
Podejdź, dziecko.
Co? Dlaczego my tego nie możemy wiedzieć? Halo, pomocy. No i się nie dowiedzieliśmy za dużo. Znaczy, niby tak, ale nie jednak. Nie chcę wiedzieć. Dobra, zrobimy sobie ostatnie zadanie. Co tam było?
Ostatnia figurka origami. Ostatnia próba.
O kurde, Jezu, jakie to miejsce jest straszne.
Ostatnia figurka origami.
Dobra, to już słyszałem.
Ostatnia próba.
Nic innego nie myślisz, dobra, idź, spokojnie, spokojnie. Boże, to miejsce, ten czerwony kolor. Czerwony kolor jest zawsze taki straszny. Jeszcze to przejście do białego nagle. Co to jest? O nie. Nie. Nie, proszę nie.
Może umrę w momencie, gdy to wypiję i wtedy nikt nie uratuje Shona?
No w sumie też może tak być. Odmów, nie odmów.
Musi być inny sposób.
Rozwiązanie.
Nie zabiję siebie, żeby ratować syna.
Ale jak? Wypij, odmów, dylemat.
Czy oddam życie za syna? Godzina życia. Wystarczy, żeby uratować Shona.
Nie, ja nie chcę.
Nie mam nic do stracenia. Za daleko zaszedłem, żeby się teraz wycofać. Nie mam wyjścia.
Wypij to.
Muszę to zrobić, jeśli chcę uratować syna.
Nie. Nie. Ethan. Nie no. A to co robi? Bo oglądać można. Kurde. Dobra, wypij to. Nie! On to wypił. Mamy godzinę. Godzinę na uratowanie syna.
Ostatnie litery wysłano na twój telefon.
Roosevelt. Ja pierdolę, nie. Po co ja to w ogóle robiłem? Przecież są inne osoby, które by go znalazły.
Zrobiłem, co musiałem, Sean. Twój tato cię znajdzie.
Jakie poświęcenie dla syna. Zbliżamy się ku końcowi. I na razie jeszcze, albo... Nie, dobra. Później to dokończymy. Na razie wam dziękuję za oglądanie. Chociaż poczekajmy do końca tej cutscenki. Cutscenko kończę.
Stoję w miejscu, a kończy mi się czas. Kurwa, pieprzone litery z tego pieprzonego adresu! Kurwa mać! Musi być jakiś sposób!
No musi być. Dobra, ale poszukamy tego sposobu w następnym odcinku. Ja wam na razie dziękuję za oglądanie i elo.